Cześć, tu Movie Summary. Symbol to niezwykły film w reżyserii Hitoshi Matsumoto, znanego japońskiego komika i filmowca. Film łączy w sobie elementy komedii, dramatu i surrealizmu, tworząc niepowtarzalne doświadczenie filmowe. Oto rozbudowane streszczenie, które zanurza się w szczegóły fabuły, postaci, technik filmowych i kontekstu kulturowego. Film rozpoczyna się dwoma pozornie niepowiązanymi wątkami. Pierwszy z nich to historia japońskiego mężczyzny, grany przez samego Hitoshi Matsumoto, który budzi się w białym, pustym pokoju bez okien i drzwi. Pomieszczenie wydaje się nie mieć żadnego punktu odniesienia, a jedynymi wyróżniającymi się elementami są dziwne przyciski na ścianach, które wyglądają jak małe, wystające figury genitaliów. Drugi wątek przenosi nas do Meksyku, gdzie poznajemy Esperanza, starzejącego się wrestlera Luchador, który przygotowuje się do nadchodzącej walki. Żyje on skromnie z rodziną, która jest jego największym wsparciem. Oba te wątki wydają się na pierwszy rzut oka zupełnie niepowiązane, ale w miarę postępu fabuły ich związek staje się coraz bardziej widoczny. Główny bohater w białym pokoju zaczyna eksperymentować z przyciskami. Każdy z nich wywołuje różne, czasami absurdalne efekty. Jeden przycisk powoduje, że z sufitu spada szczoteczka do zębów, inny wyrzuca sushi. Każdy kolejny naciskany przycisk ujawnia coraz bardziej absurdalne i surrealistyczne konsekwencje od przedmiotów codziennego użytku po całkowicie nonsensowne elementy. Każde naciśnięcie przycisku to krok w stronę zrozumienia tajemnicy pokoju. Początkowo frustracja mężczyzny rośnie, gdyż nie może znaleźć wyjścia ani sensu w tym, co się dzieje. Jednakże stopniowo zaczyna odkrywać pewne wzorce i zależności pomiędzy przyciskami, co prowadzi do serii humorystycznych i refleksyjnych momentów. Równolegle w Meksyku życie Esperanzy toczy się swoim torem. Jego historia jest przesiąknięta nostalgią i melancholią. Przygotowuje się on do walki, która może być jego ostatnią szansą na odzyskanie dawnej chwały. Jego relacje z rodziną, szczególnie z córką, są przedstawione w ciepły i liryczny sposób, kontrastujący z absurdalnością wątku japońskiego mężczyzny. Esperanza stara się znaleźć sens i cel w swoim życiu, podobnie jak mężczyzna w białym pokoju. Ich losy, choć rozgrywają się w zupełnie różnych kontekstach, mają wspólny mianownik – poszukiwanie znaczenia i zrozumienia swojego miejsca w świecie. Z biegiem czasu mężczyzna w białym pokoju zaczyna dostrzegać, że niektóre przyciski mają większe znaczenie. Po serii prób i błędów odkrywa, że naciskanie ich w określonej kolejności może prowadzić do większych zmian w pokoju.
W końcu, po wielu komicznych i frustrujących epizodach, odkrywa przycisk, który otwiera ukryte drzwi prowadzące do kolejnej zagadki. W międzyczasie w Meksyku Esperanza walczy w swojej ostatniej walce. Sceny jego zmagań na ringu są przeplatane z momentami refleksji nad jego życiem i rodziną. Walka jest brutalna i pełna emocji, ukazując determinację i siłę ducha Esperanzy. Kiedy mężczyzna przechodzi przez ukryte drzwi, trafia do jeszcze bardziej surrealistycznej przestrzeni. Jego podróż staje się coraz bardziej metafizyczna, a film zaczyna eksplorować głębsze tematy egzystencjalne. W końcu, w zaskakującym zwrocie akcji, oba wątki, japoński i meksykański, zaczynają się splatać. Odkrywamy, że pokój, w którym był uwięziony mężczyzna, jest symbolem ludzkiego umysłu i duchowego poszukiwania. Jego wyjście z pokoju jest metaforą wyzwolenia i oświecenia. Esperanza, poprzez swoją walkę i relacje z bliskimi, również dochodzi do swoistego wyzwolenia, akceptując swoje życie takim, jakie jest i odnajdując w nim sens. Hitoshi Matsumoto używa różnych technik filmowych, aby podkreślić surrealistyczny i komiczny ton filmu. Zdjęcia w białym pokoju są sterylne i minimalistyczne, co kontrastuje z kolorowym i żywym światem Esperanzy w Meksyku. Muzyka w filmie jest używana oszczędnie, ale skutecznie, podkreślając kluczowe momenty emocjonalne i komiczne. Montowanie obu wątków obok siebie tworzy ciekawy kontrast, który zmusza widza do refleksji nad różnymi aspektami ludzkiego doświadczenia. Styl reżyserski Matsumoto jest unikalny i pełen kreatywnych pomysłów, co czyni Symbol filmem trudnym do sklasyfikowania, ale niezwykle satysfakcjonującym w odbiorze. Symbol powstał w kontekście japońskiej kultury, która często łączy elementy komedii i dramatu z głębszymi, filozoficznymi refleksjami. Film można interpretować jako komentarz na temat ludzkiej kondycji, poszukiwania sensu i absurdów życia. Wątki surrealistyczne i absurdalne odwołują się do tradycji japońskiego teatru i literatury, gdzie często używa się humoru, aby przekazać głębsze prawdy. W Meksyku lucha libre, meksykańskie wrestling, jest ważnym elementem kultury, co nadaje wątkowi Esperanzy dodatkowy wymiar. Jego postać jest symbolem walki i determinacji, co jest uniwersalnym motywem zrozumiałym dla widzów na całym świecie. Film kończy się otwartym zakończeniem, pozostawiając widza z pytaniami i refleksjami. Mężczyzna w białym pokoju i Esperanza znajdują swoje odpowiedzi, ale film sugeruje, że ich podróże są symboliczne dla każdego z nas. Poszukiwanie sensu i zrozumienia jest niekończącym się procesem, pełnym zarówno absurdów, jak i momentów oświecenia. Symbol to film, który zachęca do wielokrotnego oglądania i interpretacji.
Jego złożona struktura i bogactwo wizualnych i narracyjnych pomysłów sprawiają, że jest to dzieło wyjątkowe w świecie kina. Matsumoto stworzył film, który jest jednocześnie zabawny, prowokujący i głęboko refleksyjny, co czyni go niezapomnianym doświadczeniem filmowym. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli Ci się podobało, zostaw komentarz i łapkę.